Witajcie moi kochani. Dzisiaj dość nietypowo, bo cały czas z... O ludzie, o dobra jestem. Cały czas z naszego wyjazdu, znaczy mojego wyjazdu i mojego taty na ferie, znajdujemy się gdzieś w Zieleńcu. Taki cały ośrodek narciarski rozpościera się w sumie... Czekajcie, żebym widział, chociaż ja pokazuję tam, gdzie jest taka wielka mgła i nic nie widzicie. Zerknę sobie palcem chociaż. Tam cały czas, tu i w prawo tak samo i aż do samego końca tam. No dopiero co zjechałem z trasy, którą jeździliśmy cały dzień, a musiałem z niej zjechać, bo tam już ratrak mnie wyganiał. Jeszcze tylko szybko przeskoczyłem przez ulicę i jeszcze tutaj się na jeden raz wbiłem, a że jak widzicie, wszystko obok mnie jest puste, to jestem, powiem, samotnie w stronach, mogę sobie chwilę pogadać. No, odcinki z Markonem są. Yy, dzisiaj był, nie, dzisiaj nie było, i w środę będzie. W środę będzie, potem chyba w sobotę i potem znowu chyba we wtorek. A w międzyczasie na tym drugim kanale cały czas możecie jeszcze oglądać to, co już wrzucam powoli tutaj z tych właśnie, z tego wyjazdu, bo mam dostęp do laptopa, ale na tym laptopie nie mam kompletnie nic. I nawet żadnego intra, muzyki i tak dalej, więc tylko wrzucam czyste przejazdy po prostu, tak sobie powiedziałem, że będę wrzucał z tego laptopa tylko czyste przejazdy, bo przynajmniej Wi-Fi tutaj jest dobre w tym hotelu, gdzie jestem. A tak poza tym to jest wszystko ładnie, pięknie. Dla tych, którzy nie mają ferii, no to współczuję i jeszcze się na mnie odegracie, kiedy wy będziecie mieli ferie, a póki co ja ogarniam się. Tutaj jest właśnie droga, tutaj jest taki, taka nartorama jakaś, nad którą mogę przejechać, żeby przejść tam dalej. No jak widzicie, dzisiaj jest straszna mgła. No i tak co chwilę była, potem jej nie było. W sumie na tym wyciągu jadę dopiero pierwszy raz dzisiaj i tą trasą będę zjeżdżał też pierwszy raz, ale już w sumie jedziemy chyba do samochodu. Karnet mam siedem godzin, siedem godzin, to jest bardzo dużo, mamy cały dzień. Dobra, chociaż słuchawkę zdejmę. Sobie słucham muzyki, albo w sumie wolę słuchać muzyki. Także tutaj jest naprawdę siedem godzin przejeździć w tym Zieleńcu. Mógłbym po wszystkich trasach możliwych przejechać, tu gdzieś jakaś rynna snowboardowa jest, ale tego jeszcze nie widziałem i się tam póki co nie pcham. Bo ja tylko jestem póki co od jeżdżenia, a nie od skakania. Od skakania będę, jak wrócę do domu i pojadę na drugi taki obóz, gdzie może mi się uda kogoś podkręcić i mnie nauczyć coś tam skakać.
No nie wiem, kiedy to się skończy, tam już jakieś światło nadziei jest, ale to chyba jeszcze nie jest koniec, chociaż coś tam dalej widać, że już mógłby być koniec, więc ja zakładam kask. Albo miarkę może tak jakoś jak już po kolei robimy. I uciekam dalej jeździć. I do zobaczenia w kolejnych odcineczkach i z Markonem, i na tym drugim kanale, do którego możecie łatwo dojść poprzez mój kanał Kfightera. Tam na tym tle w prawym dolnym rogu jest link, więc śmiało możecie sobie wejść i oglądać, co ja teraz sobie tutaj ciekawego robię. Także ja zakładam kask i biorę się za kolejną jazdę. Ale mówię wam, jest tak zimno. Oj, słuchawka mi ucieka dołem. Mój pas śnieżny mi się odpiął, cholera. No w dół nie ma nic ciekawego. Tu chyba jakieś radio leci. Jocie. A już narzekałem, że radia nie ma, to sobie wziąłem słuchawki do telefonu i heja. Dobra. Widzę koniec, także ja uciekam.